Witajcie, z tej strony Tomson i dzisiaj mam wam do zaprezentowania komiks Moon Knight. Zapraszam do oglądania. Komiks jak zwykle kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jest o bohaterze o nazwie Moon Knight. Możecie sobie teraz przeczytać opis. Album zawiera zeszyty od jeden do sześciu. No i tak się prezentuje. Zapraszam do unboxingu. Dobrze, to zaczynamy. Dobrze. Okej. No i tak to się prezentuje w środku. Zajrzyjmy sobie do środka. Bardzo ładna oprawa wizualna. Okładki alternatywne. A bardziej to tutaj są oryginalne, to są alternatywne. I tu i zapowiedź tomu drugiego, który już bardzo dawno temu wyszedł. No i to tyle, co dzisiaj chciałem wam zaprezentować. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!